Takie spotkania autorskie są potrzebne. Ludzie potrzebują historii, potrzebują warstwy tej intelektualnej, to co buduje nasze wnętrze.
Tych, którzy potrzebują historii, historii tej najbliższej, bardzo często dotyczącej swoich bliższych i dalszych krewnych, ludzi stojących po przeciwnych stronach barykady, zaprosiła na spotkanie Opatowska Biblioteka Miejsko-Powiatowa. Bohaterem wtorkowego wieczoru była twórczość i osoba Andrzeja Nowaka-Arczewskiego. Była to też promocja najnowszego jego tytułu Długi cień Świętej Góry.
Pan Andrzej jest przyjacielem naszej biblioteki nie od dzisiaj, jeszcze za kadencji pana dyrektora Waldemara Węglewicza oraz później pani Danuty Szypulskiej. Zawsze pan Andrzej był mile widziany w murach naszej biblioteki, dlatego też nie widziałam innej opcji, jak po prostu zaproszenie pana Andrzeja dzisiaj na to spotkanie.
Historie mieszkańców naszego regionu pozostaną w pamięci potomnych dzięki Nowakowi Arczewskiemu.
Historie, które wydarzyły się dla nas tak może niedawno, chociaż prawie 80 lat temu, są ciągle żywe. Żywe są w opowieściach ludzi, których dzisiaj spisuje wypowiedzi pan Andrzej Nowak i opowiada. Opowiada o losach rodzin, tragicznych losach rodzin, o ich traumach, rodzin, które pochodziły z różnych warstw społecznych.
Była to też okazja do podzielenia się spostrzeżeniami, własną wiedzą na temat pełnych zawirowań, kontrastów, losów bohaterów książek Nowaka Arczewskiego.
Pracowałem z jednym z uczestników, wykonawców tego wyroku. To był dla nich dramat. To byli młodzi chłopcy, którzy wykonywali rozkazy dowódców, a z tego się okazuje, no taka była rzeczywistość. Oni płakali w żywe oczy, jak mi opowiadał, no, stracił swoją młodość. Korzystając z przerwy wykonania wyroku, pracowaliśmy razem, a później wyszła amnestia i został z dalszego odbywania kary zwolniony.
Bechowcy z Jałowe strzelali do tych partyzantów z AK. Jeden zginął, który nie był wymieniony, że był w Bukowianach. W 1944 roku jeden z tych, który był u Krowińskiej w domu. Moja mama opowiadała, bo mieszkała od niego dosłownie 400 metrów, że chodziła taka pogłoska, że się zastrzelił przy czyszczeniu broni. A brat mamy zobaczył to, że chcą wić wieniec i powiedział, że ani mi się, z koleżanką mama chciała wić wieniec, ani mi się właśnie.
Wieczór autorski przyciągnął licznych miłośników twórczości już wybitnego pisarza.
Mamy wiele ciekawych zainteresowań wspólnych. Ja też interesuję się historią. Stąd też chciałem dziś tutaj dotrzeć, żeby wysłuchać jego nowego opracowania, które pozyskał tutaj. Jest doskonałym człowiekiem, który potrafi tak wyciągnąć wiadomości od osób, że naprawdę jest godne uwagi, że to jest naprawdę Dokumentalista historii.
Magia reportażysty, dziennikarza, ale zapewne też chęć zobaczenia biblioteki w nowej siedzibie przyciągnęła tak dużą widownię, że nie dla wszystkich wystarczyło miejsc siedzących.
Najśmielsze oczekiwania nasze nie brały pod uwagę takiej frekwencji. Jesteśmy przeszczęśliwi.
To jest najważniejsze dla autora, żeby byli czytelnicy, bo oni stanowią przede wszystkim o sile, o mocy książki. To są przyjaciele książek i dlatego też ich obecność jest najważniejsza, bo to znaczy, że ten trud nie był daremny, że ludzie czytają, chcą dyskutować, chcą rozmawiać, czyli przedwczesne są właśnie wypowiedzi o śmierci książki. Tutaj w Opatowie widzimy, że jest popularna książka, książka literatura faktu, literatura dokumentalna.
Zainteresowanie literaturą faktu, ale i reportażem stało się niemalże modą w dzisiejszych czasach, podkreślił Andrzej Nowak-Arczewski.
To jest moda, można powiedzieć, to jest zainteresowanie. Jest bardzo wielu czytelników, którzy sięgają do dokumentów, właśnie do biografii, do literatury faktu, bo to jest coś prawdziwego, to nie jest zmyślonego. No i poza tym te książki to są właśnie o ludziach stąd. Tutaj zdarzenia miały miejsce i dlatego to jest takie zainteresowanie.
Uczestnicy spotkania przyznali, że jego bohater nie obawia się o grożące konsekwencje i opisuje osoby, których losy budzą kontrowersje, pokazuje ich piękną, ale i też nikczemną stronę.
Nie obawia się podejmowania tematów trudnych, wywołujących kontrowersje. Wymaga to nie tylko dużych kompetencji, ale także niemałej nieraz odwagi. I za to go podziwiam. Pamięta o czytelniku, żeby pisać krótko, ale jednocześnie bardzo sensownie, żeby było w tych słowach jak najwięcej sensu, ukrytych informacji niejednokrotnie. Trzeba się wczytać, żeby dokładnie to zrozumieć.
Z wypełnionej po brzegi opatowskiej książnicy Jerzy Strzyż, STV Info.